Wrocław to jedno z najpiękniejszych i dynamicznie rozwijających się miast w Polsce. Właśnie tu, nad Odrą, powstaje nowy symbol miasta, który zmieni jego panoramę. Wieżowiec Quorum. Quorum to nowoczesny kompleks biurowo-mieszkalny, który wpisuje się w przemiany urbanistyczne Wrocławia. Położony w samym sercu miasta, przy ulicy Sikorskiego, nad rzeką Odrą, projekt oferuje unikalną lokalizację łączącą bliskość centrum z malowniczymi widokami na zabytkowy Wrocław. Kompleks Quorum to aż pięć budynków o różnej funkcji, z czego głównym punktem jest wieżowiec, który osiągnie wysokość niespełna stu czterdziestu metrów. To drugi najwyższy budynek we Wrocławiu, który zaoferuje przestrzeń biurową, mieszkalną oraz usługową. Na najwyższej, trzydziestej piątej kondygnacji zaplanowano taras widokowy. Kompleks w sumie zaoferuje aż sto tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. Będzie więc to prawdziwy gigant. Za projekt odpowiada renomowana pracownia architektoniczna, która postawiła na elegancję i funkcjonalność. Elewacja budynku z dominującymi przeszklonymi powierzchniami zapewni panoramiczne widoki na Wrocław, a starannie zaprojektowane wnętrza spełnią oczekiwania zarówno mieszkańców, jak i pracowników nowoczesnych biur. Quorum stanie się symbolem nowoczesnego Wrocławia. Miasto zyskuje nie tylko drugi wysoki wieżowiec na swojej mapie, ale także przestrzeń, która stanie się sercem przyszłości tego miasta.